Pojedynek o Mistrzostwo Świata.
Рахим Чакиев. Krzysztof Włodarczyk, Polsza.
Kontuzja łuku brwiowego chyba już prawego Diablo. Strzelił strasznie.
Tak, prawym sierpowym. Tak, po raz kolejny, bardzo mocno za to.
Odczuł ten cios i teraz Diablo na deskach.
Tak.
Teraz proszę, kapitalnie lewym sierpowym strzelił Diablo i liczony jest Czakijew.
Czakijew stracił tą dynamikę, dynamikę poruszania i boksowania po raz kolejny. Tak, będzie, tak.
Drugi raz Czakijew na deskach, kapitalnie i znów lewy sierpowy. Trzeci raz liczony jest Czakijew. Szósta runda liczony, siódma runda liczony, ósma runda liczony, tym razem po prawym sierpowym.
Wydaje mi się, że to już jest początek końca.
Minutę ma Krzysztof i jeszcze raz, no to już jest chyba koniec. Tak jest! Wspaniałe zwycięstwo Krzysztofa Diablo Włodarczyka. Niepokonany Czakijew cztery razy na deskach.